Pan mówił, rozwiążmy go.
Halo, panowie, co tutaj robicie i dlaczego zabieracie mojego osiołka?
Nasz Pan go potrzebuje.
Dobra, dobra, weźcie, ale nie wiem, czy do czego się przyda, jest mały i jeszcze nigdy nic nie nosił.
Właśnie o niego prosił nasz Pan.
W porządku, weźcie go, mam nadzieję, że sobie poradzi.
Co oni ode mnie chcą? Co to za zadanie? Wygląda na to, że jest to coś dla nich bardzo ważnego.
Doszły wieści, że Jezus przybywa, na ulicę wybiegł wielki tłum. Wziął gałązki, palmowe gałązki, kroczył za nim i błogosławił mu. Hosanna na wysokości, błogosławiony Izraelski król. Hosanna na wysokości, błogosławiony Izraelski król. Doszły wieści, że Jezus przybywa, na ulicę wybiegł wielki tłum. Wziął gałązki, palmowe gałązki, kroczył za nim i błogosławił mu. Hosanna na wysokości, błogosławiony Izraelski król. Hosanna na wysokości, błogosławiony Izraelski król.
Stary, gdzie byłeś? Co robiłeś?
Dziwne to było, ale chyba wiozłem kogoś bardzo ważnego. Przyszło mnóstwo ludzi, zarzucono na mnie płaszcz i posadzono jakiegoś człowieka. Kiedy wchodziłem do Jerozolimy, wszyscy śpiewali i wymachiwali palmami. Zdziwiłem się, bo ten człowiek nie wyglądał na króla, a oni wołali o nim: królu żydowski.
Król na takim małym ośle jak ty? Z całym szacunkiem, ja tam nie mam nic do ciebie, ale królowie jeżdżą na koniach.
Dlatego czułem się tak wyjątkowo. Stąpałem naprawdę ostrożnie.
Pewnie jesteś z siebie dumny. Rozumiem cię, też to samo czułem.
Chodź, mam dla ciebie zadanie.
Ciekawe, co dziś spotka naszego bohatera i kogo powiezie.
Myślę, że oliwki. Takie niezwykłe sytuacje nie zdarzają się często.
Napracowałeś się dzisiaj, odpocznij sobie.
Co się stało, przyjacielu? Dlaczego jesteś taki smutny? Pewnie żaden król ci się nie przytrafił.
To jest nie w porządku. Nie mogę zrozumieć, dlaczego wiozłem dzisiaj kosze z oliwkami. Nie powinienem tego robić. Wiozłem przecież króla.
To nasza praca. Jesteśmy osłami. Powinniśmy nosić wszystko bez względu na to, co zechcą nam umieścić na grzbiecie.
Nigdy, <clears throat> nigdy nie polubię tej pracy. Lepiej wychodzą mi zadania specjalne.
Co się stało? Dlaczego jesteś taki smutny?
Widziałem coś strasznego. Króla, którego niedawno wiozłem, był ranny, a ludzie kazali mu nieść ogromną belkę. Dlaczego?
Pamiętam, jak wiozłem Jezusa i jego matkę Marię do Nazaretu. Już wtedy Józef i Maria wiedzieli, że on pewnego dnia umrze, aby ratować ludzkość. Ktoś im o tym powiedział. On na tej belce zostanie ukrzyżowany.
To ten król jest Mesjaszem? To straszne, jak go potraktowano. Przecież to, co on zrobił, jest niezwykłe.
Bóg mógł dać ludziom. Okres świąt Narodzenia Pana Jezusa Chrystusa to czas, kiedy większość ludzi obdarowywuje siebie prezentami. Jest bardzo miło otrzymać podarunek. Większość ludzi w tym właśnie czasie oczekuje od bliskich prezentów jako dowodu miłości, pamięci czy sympatii. Ma to nam przypominać, że Bóg ponad 2000 lat temu obdarzył ludzkość darem Jezusem Chrystusem.
Nikt z ludzi nie zasłużył sobie na Boży dar. Widzimy, jak wiele jest zła na świecie, jak wiele jest zła w naszym życiu. Czynimy to, czego nie chcemy czynić, sprzeciwiamy się Bożej woli. W Piśmie Świętym czytamy, że wszyscy zgrzeszyli i nie ma ani jednego sprawiedliwego.
W Ewangelii czytamy, że Pan Jezus, Syn Boży, oddał życie swoje na okup za wielu. Jest to najwyższa cena na okup za mnie i za ciebie. Bóg dał to, co miał najdroższego. Dowodem Jego miłości ku nam jest to, że dał swojego Syna jedynego jako ofiarę za nasze grzechy. Chrystus umiłował nas i oddał siebie samego jako dar.
Ta święta noc, gdy gwiazdy tak się skrzyły, to narodzenia Pańskiego jest noc. Świat w grzechu grzązł i powstać nie miał siły, aż przyszedł Pan i okazał Nadzieja nowa, światu z nieba dana, przez mroki nowa, już na blaski śle. Schyl czoło swe i padnij na kolana po nocy tej. Zbawiciel zrodził się. Ta święta noc, ta noc, ta święta noc. Z dalekich stron już mędrcy pośpieszają, w ich sercach jasny blask wiary się tli. Za gwiazdą wraz z ufnością pośpieszają, by oddać pokłon w pokorze i czci. Nadzieja nowa, światu z nieba dana, przez mroki nowa, już na blaski śle. Schyl czoło swe i padnij na kolana po nocy tej. Zbawiciel zrodził się. Ta święta noc, ta noc, ta święta noc.
W niewielkim domku na skraju lasu, wśród starych, pięknych i różnorodnych drzew mieszkał zdolny, kreatywny i pełen pomysłów twórca o imieniu Eli. Jego największą pasją było tworzenie. Część jego chatki była przeznaczona do pracy, gdzie powstawały drewniane rękodzieła. Ten mały warsztat służył mu do realizowania jego pomysłów. Tam wystrugiwał bukowe, sosnowe, dębowe ludziki, nadając każdemu unikatowy i oryginalny kształt. Nasz twórca tworzył niepowtarzalne oraz piękne rękodzieła.
Eli zawsze je podziwiał. Dostrzegał w nich coś więcej niż inni. Wielkimi krokami zbliżały się urodziny Eliego. Jego największym marzeniem w tym dniu było to, aby mieć blisko siebie swoich przyjaciół i bliskich.
Chciałbym, abyś i ty ten dzień spędził ze mną.
Wspaniale, ale bardzo bym chciał przygotować dla ciebie coś bardzo wyjątkowego i szczególnego. Przecież, gdyby nie ty, nie byłoby mnie tutaj.
Przyjacielu, naprawdę wystarczy, że ty w tym dniu będziesz ze mną. Naprawdę to wystarczy.
Wymyślę coś, co cię ucieszy i ci się spodoba.
Pamiętaj, że wystarczy mi twoje towarzystwo.
Ale ja chcę zrobić coś więcej. Lubię cię, kocham cię. Niech wszyscy wiedzą, że bez ciebie nie byłoby mnie. Chwila, chwila, to się rymuje. Zobaczysz, Elis, w tym roku dam ci naprawdę coś wyjątkowego.
Uważaj na siebie, mój mały.
Cześć, Janku. Co tak pięknie pachnie? I cóż to za wypieki? Dla kogo ten tort?
Czy ty nic nie wiesz? Zapomniałeś? Przecież zbliża się największe święto.
Ach tak, mówisz o Dniu Twórcy?
Czyż nie jest wspaniały? Mój tort będzie największą atrakcją Dnia Twórcy. Smaki są tak dobrane, na pewno będzie wyśmienity.
Tak myślisz?
Oczywiście. Absolutnie największą. Podaj mi te owoce, skończę dekorowanie.
A byłeś u Eliego?
Coś ty. Kiedy? Nie mam czasu. Widzisz przecież, że jestem zajęty.
Nigdy nie widziałem tylu kwiatów. Ten bukiet jest tak ogromny, że nie obejmuje go wzrokiem. Tak w ogóle to cześć.
Cześć, podoba ci się? Myślisz, że te kwiaty spodobają się Eliemu?
No nie wiem, a byłaś u niego?
Teraz? No co ty, nie mogę, nie mam na to czasu, muszę wszystko przygotować. Wiesz, ile mam jeszcze pracy?
No widzę, ale...
To największy bukiet na Dzień Twórcy. Ten bukiet będzie najpiękniejszą atrakcją jutrzejszego święta.
Oczywiście, chyba już pójdę.
Wszystkiego najlepszego z okazji zbliżającego się Dnia Twórcy, Łucjo.
Wzajemnie, wybacz, ale bardzo się śpieszę. Mam dzisiaj lekcję śpiewu i nie mogę się spóźnić.
Lekcje śpiewu?
Tak, ćwiczę przed solowym występem z okazji Dnia Twórcy. Dzięki mojej piosence to będzie najlepsze święto. Tak cudownie mnie stworzyłeś, cudownie stworzyłeś mnie, tak cudownie mnie stworzyłeś. Za wszystko wysławiam Cię.
Jasne, nie ma czasu. O, widzę, że coś malujesz. Co to będzie? Wygląda ciekawie.
No wiesz, niedługo Dzień Twórcy. Z tej okazji maluję coś wyjątkowego. Mam nadzieję, że wszystkim się spodoba. Mam nadzieję, że Eli będzie zachwycony. Nikt mu nie da takiego prezentu jak ja.
Chociaż niedokończony, ale już robi wrażenie. Wybierzesz się ze mną do Eliego?
Teraz? Nie ma możliwości. Widzisz przecież, że muszę dokończyć.
Cześć, John.
Cześć! Widzę, że coraz lepiej ci idzie.
O tak, wciąż ćwiczę i ćwiczę. Chcę zagrać jak najpiękniej z okazji Dnia Twórcy. Od kilku dni nie mogę skupić się na niczym innym, tylko na tym, aby jak najpiękniej wypaść.
No tak, ale...
Przepraszam cię, ale nie mogę więcej poświęcić ci czasu.
Rozumiem. Cześć! Widzę, że prężnie działasz. Mogę wiedzieć, co to będzie? O, ma kształt domku, ale nie do końca domyślam się, co to może być.
Tak, to karmnik będzie najbardziej widocznym prezentem z okazji Dnia Twórcy. Ach, taki mam dziś doskonały dzień, jakby te gwoździe same się wbijały.
To świetnie, że masz dobry dzień.
Wybacz, ale nie mogę dłużej rozmawiać. Muszę za wszystkim zdążyć. Żegnaj.
Każdy mówi, że to, co przygotował, jest najlepsze, najpiękniejsze i największe. A co ja mogę zrobić? Jaki prezent będzie najlepszy dla Eliego? Co może go ucieszyć? Dzień twórcy tuż, tuż, a ja wciąż nie wiem, co mam zrobić dla niego. Ale chwila, przecież powiedział mi, że wystarczy mi twoje towarzystwo. Może pójdę do niego i powiem wierszyk, który mi wpadł do głowy. Lubię cię, kocham. Niech wszyscy wiedzą, że bez ciebie nie byłoby mnie. No cóż, prześpię się i może rano będę miał lepszy pomysł.
Witam wszystkich przybyłych. Życzę wszystkim udanego Dnia Twórcy. Mam nadzieję, że każdy z Was się przyłożył i zrobił jak najlepszy prezent. Zebrawszy się z okazji Dnia Twórcy, który stworzył nas w twórczym procesie tworzenia niniejszym, a zatem i przedto z niezmierną radością zapraszam wszystkich do składania swoich prezentów dla naszego Twórcy. Dzień Twórcy będzie wspaniały. Te rzeczy są doskonałe.
A ja nic nie mam. Ach, jakie to smutne. Eli nic nie otrzyma ode mnie, a tak próbowałem coś wymyślić. Ale chwila, przecież powiedział mi, że najważniejsze dla niego jest moje towarzystwo. Może pójdę do niego i powiem wierszyk, który mi wpadł do głowy. Lubię cię, kocham cię, niech wszyscy wiedzą, że bez ciebie nie byłoby mnie. Nawet się rymuje. Może to zaśpiewam? Ej, ale chwila, a reszta? Może to zrobimy wspólnie? To byłoby dopiero mega. Ej, słuchajcie, mam pewien pomysł. Ułożyłem wierszyk. Dzień Twórcy jest raz w roku, prezenty są najlepsze. Ale gdzie twórca? Obchodzimy jego święto bez niego? Może pójdziemy go odwiedzić?
Że też na to nie wpadliśmy. Może chociaż weźmiemy mój obraz, tyle godzin nad nim pracowałam.
Zostaw ten obraz, nie traćmy czasu.
Ej, naprawdę? Nic nie weźmiemy? Serio?
Ale po co, jeśli twórca powiedział, że wystarczy mu nasze towarzystwo, to biegniemy spędzić z nim czas.
Mam pewien pomysł. Ułożyłem wierszyk.
Kiedy zdążyłeś go ułożyć? Ja byłam tak zajęta, że nie miałam na to czasu.
Kiedy tak chodziłem patrzeć, co każdy z was robi, na myśl przychodziły mi te słowa. Lubię cię, kocham cię, niech wszyscy wiedzą, że bez ciebie nie byłoby mnie.
Super, powiedzmy go razem.
A może udałoby go nam się zaśpiewać?
Może? Lubimy cię, kochamy cię, przyznać to czas, bez ciebie, Eli, nie byłoby nas. Lubimy cię, kochamy cię, przyznać to czas, bez ciebie, Eli, nie byłoby nas.
Dziękuję wam, kochani. To najcudowniejsza piosenka, jaką słyszałem. Wiem, ile czasu poświęciliście, przygotowując wasze prezenty dla mnie, i doceniam wasze starania. Lecz największą radość sprawiliście mi tym, że przyszliście. Wasza obecność i miłość płynąca z waszych serc do mnie jest dla mnie najcenniejszym upominkiem. Chodźcie, zapraszam was na ucztę, którą dla was przygotowałem. Przynieście wasze prezenty, wspólnie z nich skorzystamy.
Wychwalajcie Boga z radością, opiewajcie Jego chwałę, cześć Mu świętą oddawajcie, uwielbiajcie. Wychwalajcie Boga z radością, opiewajcie Jego chwałę, cześć Mu świętą oddawajcie, uwielbiajcie.
Powiedzcie Bogu, dzieła Twe są piękne, niech cała ziemia wielbi Cię. Z powodu wielkiej, Panie, Twej potęgi, całe stworzenie wysławia Cię.
Wychwalajcie Boga z radością, opiewajcie Jego chwałę, cześć Mu świętą oddawajcie, uwielbiajcie. Wychwalajcie Boga z radością, opiewajcie Jego chwałę, cześć Mu świętą oddawajcie, uwielbiajcie.
Bogu naszemu błogosławcie ludy i rozgłaszajcie Jego moc. Bo On obdarzył życiem naszą duszę i prostą drogą prowadzi nas.
Wychwalajcie Boga z radością, opiewajcie Jego chwałę, cześć Mu świętą oddawajcie, uwielbiajcie. Wychwalajcie Boga z radością, opiewajcie Jego chwałę, cześć Mu świętą oddawajcie, uwielbiajcie.
Jezus Chrystus został ofiarowany na krzyżu. On nie miał być czymś w rodzaju świątecznego, słodkiego prezentu, ale stał się darem, w którym Bóg przeznaczył swojego Syna, aby wykonać w nim karę za nasze grzechy. Pan Jezus jest Bożym darem, w którym skupia się Boża łaska, zbawienie i zadośćuczynienie za nasze przestępstwa. Warto przyjąć Boży dar, Pana Jezusa Chrystusa.